Waluty w minutę. Najświeższe kursy, szybkie analizy. Zaczynamy.
Wyobraź sobie wczesny poranek w małym polskim mieście. Mgła wisi nisko nad brukowanymi uliczkami, a światła latarni tworzą złote refleksy na mokrych chodnikach. Wśród tego szarego spokoju stoi mały kiosk. Kobieta w średnim wieku, z ciepłym uśmiechem, przygotowuje gazetki i drobne artykuły. Ludzie mijają ją codziennie, nie zauważając nic niezwykłego. Ale ona zna sekret pieniędzy. Nie dlatego, że ich wiele posiada, lecz dlatego, że rozumie ich prawdziwą naturę. To nie papier, nie monety, lecz energia uwagi, czasu i relacji między ludźmi. Każdy ruch, każde słowo, każda decyzja kształtuje bogactwo świata wokół nas. A ona, spokojnie, jakby prowadząc rytuał, zarządza tą energią w swoim małym świecie. Ludzie przychodzą, kupują, rozmawiają, a jej oczy obserwują to wszystko z cichą mądrością, jakby czytała nie tylko monety, lecz także historię serc. Każdy gest kobiety jest precyzyjny, spokojny, jakby poruszała niewidzialną siecią energii. Ludzie myślą, że sprzedaje gazety i cukierki, a ona w rzeczywistości prowadzi lekcje o wartości, cierpliwości i relacjach. Kiedy wręcza drobne resztę, nie jest to tylko transakcja. To przekaz, subtelne przypomnienie. Pieniądze nie są celem, lecz sposobem na tworzenie świata, w którym chcesz żyć. W jej oczach każdy klient jest historią, każda moneta symbolem wyborów, które podejmujemy codziennie. Ludzie przychodzą i odchodzą, a ona obserwuje, jak energia przepływa, nieustannie ucząc się o ludziach i sobie. Pewnego dnia podchodzi młody mężczyzna zmęczony codziennością, pytając, dlaczego pieniądze nigdy nie wystarczają? Kobieta uśmiecha się tajemniczo. Nie odpowiada słowami, lecz patrzy w jego oczy, jakby widziała nie jego portfel, lecz jego serce i przekonania. Każdy z nas nosi w sobie ograniczenia i lęki, które przyciągają niedostatek. Ona wie, że sekret pieniędzy nie leży w banknotach, lecz w naszej uwadze, w sposobie, w jaki myślimy, czujemy i działamy. Ten młody człowiek wychodzi z kiosku, nie mając rady od razu, ale z poczuciem, że coś w nim się zmieniło. Kobieta czasem zaprasza swoich stałych klientów na herbatę. Nie chodzi o napój, lecz o rozmowę. Wyobraźmy sobie świat, w którym każda moneta jest mostem między duszami. Gdy opowiada o pieniądzach, mówi o cierpliwości, zaufaniu, małych wyborach, które prowadzą do wielkich zmian. Nie licz pieniędzy, mówi Katy. Policz momenty, w których je tworzysz i dzielisz. Jej słowa unoszą się w powietrzu jak dym z parującej herbaty. Subtelne, ulotne, a jednocześnie głęboko prawdziwe.
Do kiosku zagląda dziecko, ciekawskie, z kieszonkowym w ręku. Kobieta pochyla się, delikatnie pokazując, że pieniądze to narzędzie wyobraźni. Wyobraźmy sobie, że każdy grosz może stać się ziarnem w ogrodzie życia. Uczy dziecko, że wartość nie tkwi w liczbach, lecz w decyzjach i działaniach, które podejmujemy. W tej krótkiej lekcji ukryta jest mądrość. Bogactwo nie jest celem, lecz konsekwencją życia w harmonii z własnymi wyborami i światem. Wieczorem kobieta zamyka kiosk i stoi przy oknie. Miasto powoli tonie w ciemności. Wyobraźmy sobie, że każda lampa uliczna to punkt uwagi w świecie. Ona myśli o wszystkich ludziach, którzy przyszli dziś do kiosku, o ich wyborach i obawach. Każda rozmowa, każdy uśmiech, każda transakcja to lekcja o tym, jak pieniądze są tylko odbiciem naszej świadomości. Cisza wypełnia przestrzeń, a jej umysł pracuje spokojnie, jakby łączył niewidzialne nici między sercami ludzi. Starszy mężczyzna podchodzi do kiosku, znużony życiem i rutyną, pytając o sens oszczędzania i pracy. Kobieta uśmiecha się, nie odpowiadając słowami. Jej spojrzenie mówi więcej niż milion monet. Znajdź radość w drobnych działaniach, a bogactwo pojawi się samo. Wyobraźmy sobie, że każda decyzja jest jak fale na wodzie. Małe krople tworzą potężny prąd. To, co wydaje się drobne, wpływa na cały ekosystem życia. Jej sekret jest prosty, a zarazem trudny do uchwycenia. Pieniądze uczą nas o wartościach, które naprawdę kształtują naszą egzystencję. Jednego dnia młody człowiek wraca i mówi: Teraz rozumiem. Kobieta uśmiecha się cicho. Sekret pieniędzy nie był tajemnicą banknotów ani inwestycji. Był w świadomości, w sposobie, w jaki żyjemy, dzielimy się, obserwujemy świat i siebie nawzajem. Wyobraźmy sobie wszechświat, w którym każdy wybór jest jak monetę rzucaną w niewidzialny ocean. Każda fala, każdy ruch, każda decyzja odbija się echem w świecie i w nas. Ten sekret jest prosty. Bogactwo zaczyna się w sercu, w umyśle, w świadomym uczestnictwie w życiu. Wyobraźmy sobie, że każdy z nas nosi własny sekret pieniędzy. Nie chodzi o to, ile ich mamy, lecz o to, co z nimi robimy, jak je postrzegamy i jak kształtują nasze relacje. Kobieta z kiosku odeszła w ciszy, pozostawiając za sobą świat pełen drobnych cudów. Uśmiechy, zmiany, przebudzenia świadomości.
Tajemnica, którą znała, była dostępna dla każdego. Bogactwo to nie cel, lecz konsekwencja życia w harmonii z wartościami, z którymi się identyfikujemy. Każda moneta, każdy gest, każda decyzja są odbiciem naszej świadomości. A my, jeśli spojrzymy uważnie, możemy nauczyć się tej samej lekcji i wprowadzić ją w nasze życie.
To był przegląd tygodnia w Waluty w minutę. Jeśli chcesz, żebym w kolejnym odcinku omówił szczegółowo na przykład kredyty, obligacje albo jak czytać decyzję N B P, daj znać w komentarzu. Subskrybuj, kliknij dzwonek, a my widzimy się za tydzień.